Second floor of the Blue Mansion, just up the street.
Okej, zobaczcie, jak fajnie jest zrobione tutaj podawanie tego klucza. Ja czuję praktycznie tę rękę, to jest niesamowite, że jest wsparcie od tego awatara. To jest świetna imersja, jedna z najlepszych gier.
I noticed your watch.
Się cofnąć. O, ale tu nam przeszkadza jeden zombiak. O kurczę, nawet potrafił moją broń odsunąć na bok. To było straszne. Dobra, myślę, że jestem we właściwym miejscu. To po prostu schowam dziennik, puszczając go. Bardzo wygodna mechanika, bo jak za długo trzymamy przedmioty w V R-ze, no to jest też kiepsko. Jest e, tak, że po prostu nasze ręce... Okej, następny jest tutaj. O, widzisz? Widzisz? Jeszcze się sunąłeś na dół. O, ale mam shotguna bardzo fajnego. I to jest też fajny efekt pokazany. Jak jest broń, która jest ciężka, to jedną ręką będzie mi ciężko wycelować. Muszę się wesprzeć drugą ręką i teraz faktycznie mogę lepiej celować. I ten efekt wagi jest bardzo fajnie dodany. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Wilko i zapraszam Was do kolejnej gierki w wirtualnej rzeczywistości. Tym razem pokażę Wam grę, która jest w sumie moją ulubioną grą w wirtualnej rzeczywistości. Pokażę Wam dlaczego zaraz, ale jest to gra, która ma najlepsze mechaniki w sumie do tej pory zastosowane w wirtualnej rzeczywistości. Dobra, jesteśmy w grze. Widzicie moje ręce. Jest to jedna z gierek, która właśnie pokazuje ręce w bardzo fajny sposób. I jak już wspomniałem na początku nagrania, gierka jest naprawdę super, ponieważ ma świetny inwentarz. Pokażę Wam wszystko po drodze. Jeżeli chodzi o sam świat gry, to jest The Walking Dead serial i podtytuł tej gierki to jest Saint and Sinners. I w tym momencie zobaczcie, jaka, jak to fajnie wygląda te powiewające właśnie efekty, że cała scena żyje. Gierka jest naprawdę świetna i teraz jest takie lekkie wygładzenie ruchu moich rąk. Nie wiem, czy to widzicie, ale jest to taki fajny efekt, przyjemny i nie powoduje żadnego opóźnienia. Teraz fajna scena, tutaj zobaczcie to, testowa, że jak faktycznie rękę zbliżę do ściany, to ona mi się zatrzyma na tej ścianie, a te realne dalej mogę pchnąć. I teraz wierzcie mi bądź nie, ale jak takie rzeczy się dzieją w wirtualnej rzeczywistości, to ja mam ochotę zatrzymać właśnie te ręce. I to jest właśnie ograniczenie waszym awatarem i to jest coś przeciwnego do tego, aniżeli gdyby te ręce miały wam przenikać przez tę ścianę, przez ten kontener w sumie taki. Więc to by było takie, no, iluzja by całą psuło całości. Teraz jedną z takich fajnych rzeczy jest to, że tutaj na lewej piersi mam tutaj, o, taką lampeczkę, którą mogę potrząsać i ładować. I teraz odkładam ją w taki sposób, że ją po prostu puszczam. A jak wyciągnę i ją puszczę, to ona po prostu znika i sama mi się tu wyposaża. Tak samo jest to z moim inwentarzem, jak mam jakąś broń I T P, I T D, a jak wezmę, odwrócę w tę stronę broń, to mam jej statystyki. Jest to wyjątkowo super pokazane i bardzo prosty sposób. No, jeżeli chodzi o samo celowanie i strzelanie, no to wiecie, o co chodzi. Tam mam jakiegoś N P C-ka, jak do niego podejdę i go strzelę, to też gra będzie to pamiętać, także jest to też fajnie zrobione. Teraz rewolwer akurat upuszczę, to mi upadnie, ale mogę tutaj z odległości złapać niczym Luke Skywalker praktycznie z Gwiezdnych Wojen tę broń, bo to jest taka wygoda, żeby się nie schylać, a my jesteśmy bardzo wygodni. Teraz jestem troszeczkę dalej, ale zobaczcie to, jakie to jest subtelne. Broń leży Palce mi się ułożyły w taki sposób i dopiero teraz, jak jest otwarta dłoń, to wiem, że wszystko chwycę z tej odległości. Także odkładam broń tutaj też w taki fajny schowek, który mam. I tak jeszcze z takich fajnych rzeczy, jak schowam rękę do tyłu i wyciągnę w ten oto sposób, to zobaczcie, mam plecak. Teraz jak cały czas trzymam zaciśnięty tutaj ten, ten nie spust, ale ten taki moment, jakby to powiedzieć, uchwyt to się nazywa grip z angielskiego, to mam ten plecak wyciągnięty, jak on jest zaciśnięty, ten tutaj właśnie grip, czyli przycisk. Ale jak puszczę, to zobaczcie, też mi się tak właśnie plecak schował. Teraz zobaczcie, sam inwentarz tutaj też mogę ręką tak pomanewrować i coś wyciągnąć. Jeżeli wyciągnę na przykład te słodkie, to mogę też do siebie zbliżyć te słodkie i zobaczcie, od razu jem. <laughs> Fajna ikonka się nawet pojawia. Mam też od razu widoczne tutaj dwa sloty, że mogę dwie większe bronie wziąć, jedną właśnie białą i na przykład shotguna. I tutaj mam parę stron, które mogę też tak kciukiem przełączać. W zasadzie muszę też kciuk sterować, jest odpowiedni dźwięk i mogę nacisnąć i w ten oto sposób widzicie, że mam jakieś rzeczy. Dobra, teraz przejdźmy do rozgrywki. Bawcie się dobrze, zobaczymy, co też ta gierka nam pokaże. Jest bardzo fajna. Ja już troszeczkę dalej doszedłem.
Please, I need your help.
Teraz z tego co wiem, to y, mogę się obracać prawym właśnie tutaj joystickiem i chodzić tutaj lewym.
Over here, please.
E, tak, widzę cię. Tutaj ten N P C widocznie ma do nas jakąś sprawę. Dzień dobry.
My husband, he's turned.
Okej.
He begged me not to let it happen, but I just couldn't pull the trigger.
Okay. Jej mąż się zamienił w zombiaka.
He was all I had left, but I failed him.
O, smutna historia. Muszę... U, muszę mm, dobić zombiaka, który jest jej mężem, bo teraz jest tym nieumarłym.
I, I'm so ashamed. Would you be willing to help me out?
No, straszne rzeczy.
I just can't bring myself to do it. I need someone else to end this nightmare.
Okej. No okej. Teraz trzymam przycisk B, w sumie nie ten, no na moim kontrolerze to jest B, czyli przykucanie. Natomiast tutaj wydaje mi się, że to jest z lewej strony B, tak. I teraz mogę joystickiem wybrać opcję. I teraz nie jest to, nie jest to na tyle intuicyjne, bo nie wiem, który joystick z której strony mam nacisnąć. Akurat mam, tutaj trzymam rękę, więc z automatu jak mam ten, ten przycisk naciśnięty, to wiem, że tutaj mam tę wolną rękę. Powiemy, że pomożemy i puścimy B.
I will put him to rest.
You will? Second floor of the Blue Mansion, just up the street.
Ok, zobaczcie, jak fajnie jest zrobione tutaj podawanie tego klucza. Ja czuję praktycznie tę rękę, to jest niesamowite, że jest wsparcie od tego awatara. To jest świetna imersja, jedna z najlepszych gier.
I noticed your watch. Looks like you've got the alarm in sync with the chiming bells that rile up the walkers every day.
Mogę całość włożyć tutaj do plecaka, albo jak mi się nie chce, to po prostu z tyłu za ramię i też klucz zostanie schowany.
Smart. Don't want to be caught out in the open when this place is overrun by the...
Sorry, I can't listen right now.
Sorry if I'm being a bother.
Heh, nawet był dialog i jak odszedłem zbyt wcześnie, to przeprosiłem grzecznie, że nie mogę teraz słuchać, co ona więcej powie, bo się po prostu spieszę. Też na moim zegarku widać, ile zostało czasu do tego, aż zombiaki będą praktycznie robić swój kolejny taki nalot. Tutaj widzę kolejną puszkę, mogę podnieść, to się przyda. Nie wiem, kto zostawia takie puszki tutaj do picia, ale dobra. Teraz jak przycisnę jeszcze spust, to mogę troszeczkę szybciej biec. Niektórym to się nie spodoba, bo niektórzy są niestety mniej odporni na chorobę lokomocyjną, ale no, trudno. Myślę, że gra tutaj chce mi powiedzieć, że mam iść w tę stronę, a przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczymy.
Teraz nasza postać tutaj jest troszeczkę zmęczona, bo zaczynam, zaczyna mi się robić takie mroczki przed oczami. Muszę chwilę się zatrzymać i odpocząć. Tutaj mam jeszcze tę staminę na dole. Widzicie? Właśnie w tym miejscu widać te płuca. O, teraz się zaczynam regenerować, jakby jestem mniej zmęczony. O, tu widzę, że mam jakąś butlę gazową. Prawda, podejrzewam, że jak w nią tutaj uderzymy, to rozwalimy troszeczkę więcej zombiaków. Nie wiem, czy mam właśnie... Gdzieś tutaj był jakiś dziennik. Myślę, że gdzieś w lewej ręce albo... Ach, w sumie tak. Tutaj mam mój dziennik. Teraz czy ja mam mapę? Tak, jest mapa. Nie wiem, na tej mapie jakoś mnie tutaj nie ma aktualnie, chociaż jestem, jest moja pozycja i mam też moje zadania. Ring. Dobra, muszę wziąć attic w, niemie- w niebieskim właśnie takim mieszkaniu, czyli attic muszę się w tym momencie cofnąć. O, ale tu nam przeszkadza jeden zombiak. O kurczę, nawet potrafił moją broń odsunąć na bok. To było straszne. To było straszne i naprawdę niezłe. Teraz nie wiem, co tu się stało, mam jakiś fragment broni. Ach tak, bo tu możemy sobie jeszcze fragmenty craftować w tej gierce, tak by the way. Bardzo fajna sprawa. Ja cofnę się do tego miejsca, gdzie powinienem iść, chociaż w sumie nawet dobrze szedłem. Wydaje mi się, że muszę wejść od tej strony. Te drzwi... Okej, otworzymy. Dobra, myślę, że jestem we właściwym miejscu. To po prostu schowam dziennik, puszczając go. Bardzo wygodna mechanika, bo jak za długo trzymamy przedmioty w V R-ze, no to jest też kiepsko. Jest tak, że po prostu nasze ręce się męczą. Dobra, teraz powinniśmy tu wejść. Ale wydaje mi się, że te drzwi nie mają żadnych na tyle szczegółów zrobionych, że jednak nie wejdziemy. Dobra, czy mogę tutaj przejść przez to? Mogę. Nie, nie mogę. Moja postać się chwyta, ale... O, mogę. Dobra, przeskoczyłem jakoś. Tutaj mamy jakiś znak zapytania, więc wydaje mi się, że będziemy musieli tutaj wejść. No super, możemy też się wspinać. Bardzo fajna sprawa. Jest to, naprawdę ta gra jest najbardziej imersyw-, imersy-, mm, jak to powiedzieć, nie imersyjną. O, tu mamy mały błąd, jak się robi gry, taki walka na osi Z, czy tam Z bufor się to nazywa, ale mniejsza z tym. Wejdźmy po prostu tutaj, o, w ten sposób. To jest, ta imersja w tej grze jest niesamowita, po prostu czujemy się, jakbyśmy tam byli na miejscu. Zobaczcie, jeszcze raz rękę przyłożę i faktycznie, no, jest to troszeczkę spooky. Możemy otworzyć drzwi? Otworzymy drzwi. Na razie jest cisza. O, mam mało czasu, w sumie zombiaki niedługo będą się znowu zbierać. Zobaczmy, co my tu mamy w tych szafkach. Okay. Coś? Nie. To jest jakieś puste, mam tutaj flaszki. Super, w ogóle interakcja jest niesamowita. Faktycznie musimy tu każdy przedmiot zobaczyć, schylić się. To mi się raczej nie przyda. Nie wiem, czy coś tutaj mamy w tych szafkach. Coś tutaj, papierosy? Nie, myślę, że to mi się nie przyda. Chociaż nie wiem, czy to mogę zbierać i później coś z tego craftować. Zobaczymy. Szafka. Dobra. Mamy jakąś kłódkę.
Myślę, że to są materiały do craftowania, także warto tutaj szukać. Gr- polecam grę wszystkim, którzy mają headsety V R, które mogą tę grę wam właśnie obsłużyć. Również dla tych, którzy mają Oculusa Quest. Mimo że na Questie nie zagracie w to, to podłączycie od Oculusa Questa właśnie wasz headset pod peceta. No i gwarantuję wam, że to pójdzie. Jedyne co, musicie mieć dobry komputer, żeby streamował z Questa. I nie będzie opóźnienia, także jest to fajna sprawa. I Quest jest bardzo dostępny teraz. Jest to bardzo dostępny headset, więc nie musicie mieć takiego drogiego headsetu jak Valve Index. Ja akurat gram na Valve Index, ponieważ mam szeroki kąt widzenia i to mi się bardzo podoba. Natomiast na Questie nie jest aż taki ograniczony też ten kąt widzenia. Nie jest tak źle, jak niektórzy mówią. Na pewno wam się spodoba. I V R w sumie teraz bardziej dostępny niż kiedykolwiek. Jeszcze może wejdę, chociaż nie wiem. Ciężko mi się decydować, a lubię takie gry, gdzie błądzę. Fajny efekt tutaj tego światła. Kurzu. O, o. Się włączyło. E, kurczę, naprawdę jest to... Jest ten dźwięk? Coś tu... Aha, to jest robocik. Dobra, czyli mogę to zebrać. W sumie będę mógł później coś z tego skraftować. Dosyć ciemno teraz tutaj mamy. Wiem, że nie jest Halloween i że nie gram w Cyberpunka, ale powiem wam szczerze, że <laughs> bardziej podoba mi się taka gra. O rany, tam jest coś przy stole przykuty. Czyżby to był mąż właśnie tej pani? Ale jest problem, słuchajcie, bo nie wiem dlaczego nie mam mojej broni. Tu jest, plecaczką mi zniknęła. O, o, świetnie. To muszę przeładować broń, ale nie wiem jak. <laughs> Albo nie mam amunicji? Mam amunicję. Czekajcie, muszę włożyć w ten sposób. Puścić? Nie. O rany. Ale jestem... Ups. Będzie kiepsko. Ech, kurczę blade. Muszę chyba odsunąć. Dobra, uciekam. W inne miejsce, dobra. Muszę potrząsać ręką. <laughs> Kiepsko to wygląda. Muszę uciec troszeczkę dalej. Wezmę w ogóle do świata, jestem już zmęczony. A jeden do mnie idzie. No, wygląda na to, że to się kiepsko skończy. Pamiętajcie, jak gdzieś idziecie, ładujcie waszą broń. Jasny gwint. No nie jest to przyjemne, chyba przegrałem. Okej, czyli przegrałem z zombiakami, świetnie. Yy, zawartość tego, co miałem, pojawi się w miejscu, gdzie zginąłem. Teraz może dowiem się, jak to prawidłowo się przeładowuje broń tutaj. Dobra, czyli robiłem to prawidłowo. O, widać nawet, że te komory się, komory się zapełniają. Tylko trzeba odpowiednio to skierować. Dobra, jestem w tym miejscu, w którym zginąłem. W zasadzie tam za ścianą muszę wejść jeszcze i <laughs> odzyskać mój backpack, czyli mój plecaczek. Nie wiem, czy te zombiaki tutaj są. Nie, zniknęły. O, w ostatnim momencie się chwyciłem. Wszedłem teraz. Super, odzyskałem wszystko. Broń mam przeładowaną, także myślę, że teraz pójdzie o wiele lepiej. Już pierwszego widzę.
Udało mi się go zastrzelić z tej odległości. Dla pewności otworzę komorę i faktycznie jeszcze uzupełnię ten brakujący nabój. Idzie kolejny. W teorii nie powinienem marnować amunicji i też pokonać ich troszeczkę inaczej. Jest na to też inna metoda. Yy, można ich pokonać wszelkimi właśnie takimi ostrymi narzędziami, wbijając im to w głowę, jak to zombiaki. No jest to trochę straszne, no ale cóż, zobaczymy. Okej, następny jest tutaj. O, widzisz, widzisz, jeszcze się sunąłeś na dół. Ten efekt szmacianej lalki w tym V R jest naprawdę dobrze zrobiony. Kto to jest? Butelka, mogę ją strzelić? Jak to nie? Okej, czyli jednak można zastrzelić tutaj tę butelkę. Zestrzelić. Butelkę możemy zestrzelić. Zejdźmy może zaraz na dół, ale zobaczymy tutaj. Okej, tu mam klucz i teraz wydarzy się coś nie za fajnego. Dobra, czyli muszę schować broń. Zerknę do mojego plecaczka i muszę faktycznie wyciągnąć klucz. Mam ten klucz, czy nie mam tego klucza? Gdzieś tu jest. No, nieprawda, bo klucz mi się włożył. Okej. Drzwi. I nic nie widać, dobra. Ale mam moją latarkę. Uuu. Nie za ciekawie to wygląda. Co my tu mamy? Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś mega zombie. No jeden tu jest. No myślę, że to był ten koleś. Pierścień weźmiemy jako dowód, że faktycznie spełniliśmy zadanie. Wykonaliśmy to zadanie. Amunicji nie mam. O, ale mam shotguna bardzo fajnego. I to jest też fajny efekt pokazany. Jak jest broń, która jest ciężka, to jedną ręką będzie mi ciężko wycelować. Muszę się wesprzeć drugą ręką i teraz faktycznie mogę lepiej celować. I ten efekt wagi jest bardzo fajnie dodany. I no nawet zobaczcie, jak nadgarstek tak zaczynam tutaj rękę tak, <laughs> widzicie, to już trochę nierealne, ale nadgarstek śledzi tę broń, właśnie pozycję tak jak powinien. Teraz ja spróbuję tutaj złamać tę broń. Nie mam nawet, myślę, że nie mam amunicji. Uda mi się tak, o, uda mi się nawet zamknąć takim ruchem, świetna sprawa. Wezmę na razie, odłożę tę broń tutaj do mojego plecaka. Zobaczymy, jak przejdę tutaj dalej. Jakieś drzwi w ogóle. Teraz co jakiś czas muszę moją latarkę wziąć, włączyć na nowo. Okej. Nic tutaj nie widzę. Kurde, ta gra jest naprawdę świetna, uwierzcie mi. Polecam każdemu, kto chce zagrać w dobrą grę o zombiakach. I naprawdę uwierzcie mi, że jest lepsza niż Arizona Sunshine. To stuprocentowo. To jest mechanika, która jest tak dobrze zrobiona na V R. Ludzie już po prostu wymagają takich akcji, że możecie z daleka coś złapać. I naprawdę też tego, żeby wasze ręce nie przenikały przed, przed, przez przedmioty. To jest też bardzo ważne. Co tutaj? Ja chciałem to. Ok, jakieś kartony tu mamy, nic specjalnego. Teraz będziemy tutaj, żadnego zombiaka tutaj nie widzę. Wiem, że jeszcze mogę zejść niżej, bo tam coś było.
Tu mamy jakąś część do broni znowu, może to weźmiemy. Pewnie w szafkach coś jest, ale na razie tutaj nie będę sprawdzał. Zobaczymy dalej tutaj. Otworzymy te drzwi. Mamy jakąś kuchnię wyżej. Uuu, szkielecik. Mogę go chwycić? Nie rób mi krzywdy. O, to jest straszne. O, mogę dostać to jakiś crafting. Bierzemy czachę. Rozsuwamy tutaj szafkę, jak to w V R-ze. Nic nie ma do picia. Tulipanka można zrobić. Jestem ciekaw, czy mogę odwrócić uwagę niektórych zombiaków po prostu rzucając taką butelkę gdzieś. Okej, przejdę tak. O, widzę, że mamy jakiś większy świecący obiekt tam. To się nam na pewno przyda. Co to jest? Jakaś żyrawka. Żyrafę bierzemy też. Butelek chyba za dużo wziąłem. <laughs> Nawet wyrzuciłem. Okej, to jest jedna z części mikrofon, żeby naprawić radio w grze. Dobra, robocik pewnie będzie nam dawał dużo skrapu, czyli złomu, z którego będziemy mogli cokolwiek później wykonać. Zejdźmy może na dół i zobaczmy, co tutaj na dole się dzieje na tym stole bilardowym. Tu jakaś akcja odchodziła. Uuu, ktoś tutaj zabił zombiaka właśnie, używając narzędzia odpowiedniego ku temu jakiegoś noża. To mi się przyda, bowiem w tej grze broń ulega zniszczeniu, także trzeba wszystko dobrze planować. Taśma klejąca mi się też przyda. Myślę, że jest na tej głównej ulicy, chociaż tu mamy jednego zombiaka. Zobaczymy, czy zrobimy headshota z odległości. Nie. Ups. Bardzo niedobrze. Yy, uciekajmy. Idzie dwóch. Teraz tak, broń. Jest. Ono tu. Ono tu. Ech. Dobra. Moja postać troszeczkę się zmęczyła też po tej walce, bo to też troszeczkę bierze mojej wytrzymałości, ale dałem radę, przetrwałem. Czekaj, czekaj, gościu. Mam coś tu do ciebie. Dobra, dobra. Ups. I. Bleh. Dobra. O, następny. Nie wiem, czy to postać zmęczona bardziej, czy znudzona tym, że te zombiaki musi zabijać. Kurczę, nawet efekt krwi mamy na ręce. Nie za dobrze to wygląda. Dzień dobry. Tu zaatakował? Nie. To właśnie ona mnie zaatakowała. Idę do tej postaci. Tak, to jest ta postać. Myślę, że quest będzie zaliczony i to będzie tyle na tym, na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się to dobrze oglądało. Zobaczymy, co powie nam ta postać teraz.
Is it over?
Tak, już po wszystkim. Yy, czekaj. Gdzieś tutaj go miałem. Nie wypadł mi. Tak, jest tutaj pierścień. Proszę bardzo.
I recovered the ring.
No i super.
Safe journey.
Dzięki bardzo. O, i mamy notatkę. To nam się przyda. Dzięki, że byliście w tym odcinku i zapraszam was do następnego.
I have no one else to turn to.
Trzymajcie się.